Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie po raz kolejny. E, dzisiejsze zajęcia w plenerze, bardzo krótki, piętnastominutowy stretching. Wykorzystamy sobie do tego celu e, taką, e, no ja w tym momencie, tak jak widzicie, e, mam taki słupek, który kiedyś był częścią e, ścieżki zdrowia w tym parku, w którym się znajdujemy. Natomiast Wam proponuję albo wysokie krzesło, bo ja mam to, tak jak widzicie, na mniej więcej na poziomie mojej talii, albo troszeczkę wyżej, albo po prostu pracujemy przy ścianie i też będzie ok. Ręce troszeczkę niżej, dobrze? I zaczynamy. Ok, więc stajemy przy naszym krzesełku, przy ścianie, stopy troszeczkę szerzej aniżeli biodra, bierzemy głęboki wdech, prostujemy plecy z wydechem. Schodzimy w dół, nie za daleko, wdech do góry, wydech. Zaokrąglamy plecy, wypychamy biodra w tył. Jeszcze dwa razy wdech i wydech. I ostatni raz. Głęboki wdech i wydech w dół. Dobrze? Więc jesteśmy tutaj. Naciskamy na nasze krzesełko, czy tak jak macie cokolwiek takiego, co przypomina <laughs> mój sprzęt, lub ścianę. Delikatnie naciskamy, uginamy ręce w łokciach. Łokcie są blisko żeber. Tutaj mamy wdech i z wydechem wracamy do pozycji wyjściowej. Dobrze? Bez pełnej blokady oczywiście w stawie i wracamy. Hop. I jeszcze dwa razy. Spinamy brzuch, trzymamy brzuchem, tak żeby te plecy były proste. Jeśli macie możliwość postawienia, ustawienia lustra, bądź też ćwiczenia w pobliżu lustra, byłoby super. I ostatni raz. Jeśli ćwiczymy przy ścianie, to naprawdę nie będzie problemu. Ok, wystarczy. Stajemy troszeczkę szerzej i teraz lewą ręką naciskamy krzesełko, ścianę na dwa, powiedzmy na dwa. Pulsujemy i zmieniamy. Zobaczcie, że w tym samym momencie mo- moje ciało idzie troszkę do przodu. Nie pełny ciężar ciała, ale ja się tak troszkę odbijam w tym momencie. Jest raz, dwa, raz, dwa. Uwaga na nadgarstki. Jeśli to jest za dużo, tylko delikatnie, zobaczcie, tak wierzchem dłoni. Dobrze? Cały czas trzymamy jedną linię. Mhm.
Jeszcze chwilę. Raz, dwa. To jest jeszcze rozgrzewka, więc naprawdę każdy ruch, który wykonujemy, powinien być taki y, nie w pełnym zakresie ruchu, też nie bardzo, bardzo silny. Ok, raz, dwa i ostatni raz. Raz, dwa. Ok, stajemy troszeczkę dalej. Jeśli trzymamy ręce na ścianie, to one są w ten sposób. Ja opieram swoje ręce tutaj na tej naszej, nawet nie wiem jak to nazwać, <laughs> na, na tym drążku, powiedzmy, że to jest drążek, jak w balecie, dobrze? I teraz schodzimy już niżej, głowa między ramionami, powoli do góry. Jeśli mamy ścianę, opieramy się w ten sposób, opieramy dłonie płasko i schodzimy w dół. I jeszcze raz. I w dół, i do góry. Przybliżamy się. Jeszcze trzy, jeszcze trzy. Każde ćwiczenie staram się wykonywać co najmniej cztery pięć razy. Nie musicie być tak bardzo oddaleni, możemy ręce sobie położyć dalej. Jeżeli jesteście przy krześle. Hop, hop. Wykonamy ten ruch jeszcze w, za, za kilka minut i wtedy ty, przytrzymamy troszeczkę dłużej. Na razie chciałabym tylko, żebyśmy się rozgrzali. I pięć. Ok, powoli rolujemy do góry, stajemy tyłem, dobrze? Stajemy tyłem i teraz tak, skręcamy tu w prawą stronę, sięgamy do naszego przedmiotu, do, <laughs> do ściany, do krzesła, tak, do drążka, który ja mam i tylko zobaczcie. Naciskamy, odchylamy się, hop i wracamy. Bardzo powoli, tak żeby nie zakręciło nam się w głowie. Odbijamy się. Fantastyczne ćwiczenie na mięśnie skośne brzucha. Zobaczcie, jak nam się fajnie wszystko angażuje. Staramy się nie obracać biodrami i stopy są przyklejone do podłogi. Dobrze? Jeszcze cztery. Jeszcze dwa. I ostatni raz. I tutaj, kochani, chciałabym, żebyście przytrzymali ten ruch. Nie musicie fizycznie położyć obu rąk, dobrze? Z tyłu, ale przytrzymujemy. dziesięć, dziewięć, to może sobie swobodnie po prostu zostać. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i zmieniamy strony. Obracamy się powoli. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. No i super, fantastycznie. Cały czas stojąc tyłem, kładziemy, z tyłu, kładziemy ręce na nasz drążek. Będę tak nazywała, dobrze? Będzie mi po prostu łatwiej. Na nasz drążek, stopy na szerokości bioder, patrząc przed siebie. Nie pochylamy głowy, schodzimy troszeczkę niżej w taką literkę L, nie za nisko. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa, czyli patrzymy przed siebie, nie zadzierając głowy. Mhm. I wytrzymujemy. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Powoli do góry. To powinno być takie naprawdę miłe uczucie rozciągania. Stajemy szerzej, stopy na zewnątrz. I teraz trzymając się z tyłu, i tutaj przy ścianie będzie dosyć trudno, więc jeżeli macie obok krzesło, to proszę, żebyście użyli krzesła, dobrze? Czegokolwiek tak naprawdę, co Wam pozwoli położyć te ręce z tyłu i troszeczkę tak złapać. Ściany nie jesteśmy w stanie w ten sposób złapać. Szeroko, szeroko ręce, zobaczcie, otwieramy klatkę piersiową, wypychamy biodra do przodu, stopy na zewnątrz i trzymamy. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem. Zróbcie proszę razem ze mną, bo to jest fantastyczne uczucie. trzy, dwa i jeden. Stopy wracają do środka równomiernie, tak jak wcześniej. Pochylamy się w literkę L i poczujecie teraz, że faktycznie puszcza. Jeżeli tam był jakikolwiek przykurcz, szczególnie jeśli chodzi o pośladki, czy tutaj tyły ud, to faktycznie czujemy taki, mm, e, takie uczucie odpuszczania. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Powoli wracamy do środka, dłonie sięgają szerzej, stopy na zewnątrz, biodra do przodu, broda wyżej, otwarta klatka piersiowa i liczymy. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Super, wracają stopy równolegle, ręce troszeczkę bliżej siebie i znowu dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i wracamy szerzej. Ostatni raz. Stopy szerzej, biodra do przodu, klatka piersiowa otwarta. O, i nawet słońce się pojawiło.
siedem, sześć, pięć i osób. Trzy, dwa i jeden. I super. Rozluźniamy, stajemy bokiem do naszego drążka lub krzesełka. I teraz tak, moja lewa ręka, moje lewe przedramię jest oparte. Bierzemy głęboki wdech, podnosimy prawą rękę do góry, ponad głową. Jeśli to jest za dużo, zostajemy w zielonej strefie, czyli jesteśmy tutaj. Jeżeli możemy sięgnąć wyżej, to sięgamy i bez dociskania tylko trzymamy. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, też fantastyczne na mięśnie skośne brzucha. cztery, trzy, dwa, jeden. Powolutku odpuszczamy, uginamy nogi w kolanach, ręka idzie do przodu w ten sposób. Bierzemy głęboki wdech, podnosimy, stajemy na palcach, przenosimy ponad głowę i powoli wracamy. Osiem powtórzeń. Dobrze? Hop. I do góry. Ciężar ciała jest na stopach. On nie jest, ta ręka jest tutaj tylko i wyłącznie dla równowagi. Trzy. I wracamy. Cztery. I wracamy. Jeszcze cztery. Uginamy nogi, ręka do góry, ponad głowę. Hop. I wracamy do góry. Hop. I wracamy. Jeszcze dwa, jeszcze dwa razy. Do góry. Hop. Mięciutko, płyniemy. Hop. I wracamy. I ostatni raz do góry. Hop. Na palce, jeśli się uda. Ręka ponad głowę. I zobaczycie, że za każdym razem będzie coraz łatwiej. Okej, super. Zmieniamy strony. Pozwólcie, że ja przejdę z drugiej strony. Mam nadzieję, że będzie mnie widać, dobrze? Ale wy już wiecie, co robić. Opieramy przedramię, moje prawe w tym momencie. Bierzemy głęboki wdech, podnosimy lewą do góry, przenosimy ponad głowę i wytrzymujemy. dziesięć, dziewięć, stopy są na ziemi. pięć, cztery, bez dociskania, tyle ile możemy. dwa, jeden i odpuszczamy. Ok, głęboki wdech, podnosimy do góry na palce. osiem razy i wracamy. I jeszcze raz. Wdech, do góry i wracamy. Jeszcze sześć. Hop. I wracamy. Powoli ugięcie nóg do góry. Hop. I wracamy.
I wracamy. Jeszcze chwilkę. Do góry. Ponad głowę, na palce. I wracamy. Głęboki wdech. Jeszcze dwa razy. Hop. I wracamy. I ostatni raz. Hop. I wracamy. Super. Dobrze, ja zostanę tutaj, żeby pokazać Wam w tej, w tej pozycji, dobrze, a później przejdę, wykonam to ćwiczenie jeszcze raz z drugiej strony. Więc teraz ręce szeroko, zobaczcie, tutaj mam szeroko i teraz trzymając ręce wyprostowane, zbliżam lewy bark do naszego drążka i powoli wracam. I druga strona, hop, i powoli wracam. W tym momencie bardzo fajnie sprawdzi nam się ściana, więc tak naprawdę, jeżeli nie macie czegoś takiego w pobliżu, na czym ja ćwiczę w tym momencie, fajnie jest położyć po prostu krzesło, postawić krzesło obok ściany i jedno ćwiczenie wykonywać z, przy ścianie, a drugie z użyciem krzesła. I w tym momencie ściana nam się fantastycznie sprawdzi. Po prostu, po prostu połóżcie ręce w ten sposób na ścianie i zbliżcie raz jeden bark, raz drugi. To jest dokładnie to samo ćwiczenie. Chyba że ktoś ma tak szerokie krzesło z takim oparciem. Jeszcze cztery, wracamy, trzy, wracamy, dwa i ostatni raz. Hop i wracamy. Wykonam to ćwiczenie z drugiej strony, ale tym razem chciałabym, żebyśmy troszeczkę dłużej przytrzymali ten ruch, dobrze? Więc tak jak wcześniej, ręce są szeroko, proste są plecy, zbliżam w tym momencie mój lewy bark i trzymam. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wracam. Mam pewność, że plecy są wyprostowane, że ręce są szeroko i prawy bark. Zobaczcie, prawie w zupełności ląduje na naszym drążku. pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. I super. I ćwiczenie, od którego zaczęliśmy, na nim kończymy. Dobrze? Staj-, stajemy w oddaleniu od naszego drążka, krzesła lub ściany. Ręce wyciągamy daleko do przodu. Ja się nie przesunę za bardzo, żeby było widać. Głowa między ramionami, schodzę w dół.
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Powoli wracam, naciskam na ścianę, jeśli przy niej stoję. I teraz schodzę, troszeczkę ruch wygląda jak do pompki. Zobaczcie, i trzymam tutaj. Pięty poszły mi do góry. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I jeszcze raz, dobrze, zrobimy to w trzech seriach. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem. Powoli do góry i schodzę w dół, brzuch trzyma. Sylwetka jest cały czas w jednej linii, dobrze, biodra nie idą ani do tyłu, ani do przodu, cały czas jest jedna linia. Jeszcze trzy, dwa, jeden i ostatni raz mocno wyciągam, tak żeby pokazać Wam, nie jestem w stanie całego, chodzi mi o taki ruch, zupełnie tu, zupełnie w dół. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i ostatni raz jak do pompeczki. Stoimy na palcach, proste plecy, brzuch jest zaangażowany. Dwa, jeden. Okej, kochani, super. I to wszystko tak naprawdę. Taki szybki, krótki stretch, który fajnie, żebyście wykonywali codziennie. Co drugi dzień też jest ok. Ważne, żeby robić, dobrze? Raz na jakiś czas, jak najbardziej. Pozdrawiam Was serdecznie. Buziaki, pa!